Siema widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z oceniania ekwipunków widzów, czyli was. E, jeśli chcecie się pojawić w następnym filmie, bądź tam którymś z rzędu następnym, bo nie wiadomo, czy się po prostu wyrobię, e, wbijajcie na Discorda, macie go w opisie i tam macie kanał nazwany Ocenianie ekwipunków, podsyłajcie tutaj swoje linki do profili, bądź do ekwipunków, bądź trade linki. E, no i w ten sposób macie szansę się pojawić na filmie. Biorę wszystkich, więc jak najbardziej no macie stuprocentową szansę, chyba że będziecie, no nie wiem, mieli akurat profil prywatny czy coś ustawilicie, wtedy na już lipa, bo nie wiem, jak wam ocenić. E, oczywiście co, pamiętajcie, jest filmy tutaj na kanale mamy codziennie od szóstej trzydzieści premierka wlatuje, więc zachęcam was do zostawienia łapeczki w górze i subika z dzwoneczkiem. E, przypomnę też o tym, że skupuję skiny, tak, MacTom Cantor, skupuję sobie skiny od, no, czy tam widzów, czy po prostu osób e, ogólnych tutaj, że tak powiem innych też, bo nie, nie tylko widzowie się zgłaszają już do mnie. Na Instagramie MacTomcantor albo na Discordzie właśnie MacTom możecie do mnie napisać. Info macie w opisie, w pierwszej czy tam drugiej linii opisu. E, no i co, przechodzimy sobie do ekwipunku widzów. Poprzedni film bardzo fajnie się wybił. E, około osiemset wyświetleń tam jest na chwilę, jak tu nagrywam. No i co, zaczynamy sobie dzisiaj od Strixeta, e, od ekwipunku tutaj youtubera. Z tego, co tam właśnie się zaznajomiłem, więc sprawdźmy to. Jest Dopplerek Phase jeden, ok, ok, czyli kostka na pewno będzie, pod to kałaszek dobrany. W sumie mamy taki styl właśnie fioletowo-niebieski, z tego co widzę, tak, bo to w gierce jak to będzie wyglądać? No, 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 czyli w sumie i ten decimator pasuje, jeszcze jakiś krawcik, no to są R M R-y, ale holo, o, nie no, spoko to wygląda i mocno, mocno świeżo. No i mamy tutaj właśnie tego kałaszka Nocne Życzenie, więc bardzo fajna sztuka się tutaj też trafiła. Do tego <laughs> Zeusik, okej, okej, ciekawe czy tym grasz. A W P Fever Dream może być do tego pasowała, nie wiem, musiałbyś się zastanowić może nad tym. Mamy Cortexika, mamy... A, Traitora w sumie, Traitorek fajniejszy. A, i na dniach chyba nagrał dla was w ogóle ekwipunek do dwustu pięćdziesięciu złotych. E, taki bez kosy, ale z agentami, bez, bez kosy i rękawiczek. Ewentualnie jak będziecie chcieli taki, taką bardziej rozbudowaną wersję, to, to dawajcie znać w komentarzach. Ale póki co zebrałem sobie fajne skiny i to kosztuje tam około dwieście pięćdziesiąt złotych, właśnie nawet zmieściłem, e, więc, więc pewnie dla was to nagram, tylko trochę będę potrzebował czasu na montaż, ewentualny coś takiego. Gloczka, no to pewnie coś tam sobie potradujesz jeszcze, ewentualnie coś możesz mieć na tradebanie, ale ekwipunek najbardziej fajny. Podoba mi się to, że te podstawowe bronie, czyli koska i kałaszek i emeczka są no W podobnym bardzo stylu, wydaje mi się, takim w sensie kolorystycznym na pewno stylu e, podobnym. No i co, tutaj jakieś wlepy, czyli pewnie openingi były robione, oczywiście Gabe skamował, Classic. Fajny ekwipuneczek, jak najbardziej, daję tutaj serduszko i lecimy sobie już do kolejnej osoby, Stachurson, czyli tutaj widz, który się często pojawia na streamkach. Swoją drogą, wbijajcie na streamy codziennie, dwudziesta druga. Gramy sobie w C S K oczywiście z widzami i... O, tu jest dziewięć koła E Q? Nie wiedziałem, że Stachursonowi się tak to rozwinęło. Ale to chyba ma coś na tradebanie. No, Stachurson musi mieć coś na tradebanie. Nie wiem, czy Stachursona mam znajomych? Mam, zaraz zobaczymy. Ale <laughs> widzę, że jest strasznie oparty na zielony E Q. Tutaj nawet jest paka zielona z Zasta. Ale to akurat tak dla ja już. Tutaj pięć siedem dżungla. Nie kojarzę w ogóle tego skina, no nie? Field test, to serio jest tak mało pozierane? Wow, sprawdzam serio takiego pięć siedem, ale tak z czysto z ciekawości, bo to w ogóle nie wygląda pozieranego, to field tested. E, o, to fajnie może wyglądać. Jeszcze zwykły papier jest naklejony, a jakby nie papier był naklejony. Miałem to, miałem to, bo ja, miałem, ja kupiłem sobie to auga, jak właśnie inwestowałem w skiny pod C S dwa, zresztą wtedy się pojawił też film dla was. No i po tych skinach w sumie mało co mi zostało, bo wyprzedałem z profitem, ale ten na przykład gloczek mosiąc mi został, bo akurat fajne naklejki też się trafiły, więc e, no tylko gloczek nie jest zbytnio ładny, bo tekstury nie są odnowione, ale ja tutaj pokładam nadzieję, że, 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 że ogarną się i, i wezmą się do roboty. Dobrze, no co, zielony ekwipuneczek, bardzo fajny skin, nawet nie ma co tu za dużo gadać, po prostu no jest wszystko dopasowane pod kolor, nie ma żadnego, nie, zielony laminat chyba jeszcze jest. No tak, zielony laminat czy szmaragdowe pręgi? Chyba teraz jest i to, i to, bo kiedyś pamiętam, że szmaragdowe pręgi to był taki zielony laminat, pseudo się mówiło na to, bo był czerwony laminat, niebieski laminat i szmaragdowe pręgi, czyli to zielony tak jakby. A teraz chyba w ogóle jest zielony laminat, to już z ciekawości sobie sprawdzę, widzimy, ale generalnie no to tak tutaj, nie wiem, dziwne, że żadnej emeczki zielonej nie ma, ale no może i tak. Eee, zielony laminat. Chyba jest już taki koszyk, no ciekawe z jakiej to skrzynce w sumie. A, Vertigo, kolekcja Vertigo, no spoko. No i co, ekwipuneczek bardzo fajny, ja sobie jeszcze sprawdzę, czy właśnie Faktiko tu jest tyle tysięcy więcej, tylko że na tradebanie. Oblukajmy. Nie, no niby, chyba że w sensie, chyba że faktycznie są na tradebanie. Dobra, bo te skiny mogą być jeszcze nie tylko, że na Shadowbanie, co zaraz sprawdziłem, w wymianie, tylko jeszcze na, na, na tradebanie tym siedmiodniowym zwykłym. Dobra, no czyli jak coś masz, to ewentualnie możesz tam w komentarzu dać takiego, taką dopiskę, to albo przypnę twój komentarz czy coś. E, ale ty, nawet agencika sobie dobrałeś z tego co widzę. No fajnie. No nie, no fajny ekwipuneczek, tym bardziej, że z pomysłem. Tak samo jak i tutaj u Strixeta ekwipuneczek pod kolory takie fioletowo-niebieskie, nawet Koskal specjalnie Face jeden. Tak samo jak i tutaj pod typowo zieleń. Tu jest ekwipunek teraz Akocera, Axocera, Axocera i Terro jest pomarańczowe, Q, C T niebieskie. Kolejny kolorystycznie tutaj poukładany ekwipunek. Zaraz sprawdzimy. Zobacz crafta do M cztery S Nitro. Jestem jeszcze dość młodym gr- graczem C S, więc E Q nie jest drogie, ale fajne. Okej, no zobaczymy. Skromnie, tak nie do końca skromnie w sumie. Dobra, czyli niebieskie to jest C T. Skinki pod C T tutaj mamy te. Zobaczmy sobie cenowo. Wiadomo. Eee, Mortiski nie ma. Oj, Mortiski mi tu brakuje, no. Musisz sobie Mortiskę jeszcze ogarnąć z tego fosfora, mordo, <laughs> na Terro, żeby, żebyś miał full pomarańczowy set po, po, po Terro. Ale no dobra, co my tu mamy? Mamy tak, no chłop nawet ma skauta po Terro i po C T, serio tryhardowane. Eee, pozbądź się tego agenta najlepiej. Znaczy na ekwipunek tak, faktycznie nie jest to jakoś strasznie drogi ekwipunek. Mamy tutaj sto trzydzieści cztery złote ekwipunku. Ja na twoim miejscu, mając tyle ekwipunku, pozbyłbym się na pewno i nuty, i agenta. Miałbym w to wywalone, a nabył sobie, no nie wiem, kałaszka, chyba że masz na tradebanie kałaszka. A na pewno nabyłbym sobie kałaszka i na przykład tego skaucika też. Wydaje mi się, że StatTrak nie jest ci potrzebny. Z, z, zoptymalizowałbym cenę skaucika do jakichś właśnie well-worn bez StatTraka, bo pewnie jest za jakieś złoty pięćdziesiąt ten skinek, a tu troszeczkę to cię kosztuje. E, procentowo do ekwipunku, no jednak to wychodzi trochę. Dobra, no co, ekwipunek fajnie, e, fajny, jak na swoją cenę, to serio te skiny są spoko podobierane. Tu M P siedem, miejskie ryzyko, też fajny skinek, to też jest fajne. Takie nawet do niszowych broni są podobierane. Maczka pomarańczowego żadnego nie mogłeś znaleźć? Wydaje mi się, że jest jakiś maczek pomarańczowy. Kurczę, no już teraz sobie nie mogę przypomnieć nazwy, ale wydaje mi się, że coś jest. Mo- mogę ci po poszukać na chwilę. A, i miałem zobaczyć crafta do M cztery S Nitro. No sprawdźmy. O, Apeksik. Pewnie jakaś jest y, wzór ułożony. O, no, wzór jest ułożony. Właśnie nie wiem, czy nie wrócić sobie do serii tych przegl- przeglądu craftów. Bo to niby było takie trochę debilna seria, ale, ale wydaje mi się, że, że dałoby się, e, dało się to oglądać. Zresztą no, wyświetlenia tam bardzo fajne się porobiły. Poklikały się te filmy. Z pomarańczowych maków, no nie wiem, czy to bym zaliczył, ale to kosztuje... Aha, dobra, nie, nie, nie. Dobra. <laughs> Nie patrzyłem. Nie patrzyłem na cenę, sorry. No, kurde. To, o, tu jest pomarańczowy mak. No. Jest pomarańczowy maczek i za dziewięćdziesiąt groszy. Jak to wygląda? Tam znowu był jakiś za sześćset. O, Filtesę za dziewięćdziesiąt. To by w sumie można zinspektować. Zobaczmy. No, ej, ale ładny skin. Co jest? Z jakiej, z jakiej to jest? Z cienia? Ja pierdzielę, przecież to musi mieć kilka dobrych lat. Kolekcja cienia? Czy ta skrzynka cienia to ma, z, nie wiem, Shadow Case z pięć lat? Może więcej nawet. Nie wiem, jestem takim boomerem, że dl- nie ogarniam tych skinów, widzowie. No ale nie, ekwipunek generalnie Propsik za, za to, że w tak niskiej tutaj budżecie, niskim budżecie potrafiłeś sobie no, pogarniać te skinki tak, żeby faktyko podzielić niebieskie, pomarańczowe i jeszcze nie byle jakie te skiny, niektóre, no bo czy tu jakiś crafcik sobie zrobiłeś, tu na maszyneczkę Koszmar, czyli jedną z fajniejszych w ogóle M cztery S, a za trzy dychy można sobie ją właśnie ogarnąć. Tu jakiś uspik. Jedynie tak, dla, jak dla mnie takie porady Mortis, A W P Mortis sobie ogarnij, no bo pewnie wiesz, że Mortis jest dużo ładniejsza od tej. E, na przykład te dwa na Mortiskę, do tego dorzucił agenta i ogarnął sobie na przykład Kałacha, no i tego Maka do zmiany. I tak to jest luks. Jak sobie uzbierasz, to ewentualnie zapraszam do mnie, MacTom Cantor, coś sobie będziesz mógł kupić, nawet jakąś tańszą kostkę czy coś. Jak chcecie widzowie jakieś skiny po taniości, w sensie po taniości, ogarnąć taniej niż jakbyście mieli wpłacać na Steama, bo wiem, że tak dużo osób robi, że wpłaca i tak jakieś paysafe cardy, coś na Steama. Ja też wam za paysafe carda jakiegoś skina mogę sprzedać na spokojnie, kwestia dogadania, piszcie na Discordzie albo na Instagramie, e, to co macie podane. No, przechodzimy sobie do kolejnej osoby i tutaj, <laughs> tutaj akurat już mamy dziesięć minut filmu, a tu wydaje mi się, że będzie strasznie dużo czasu na ten ekwipunek potrzeba, ale trudno, trudno, najwyżej będzie dłuższy film. E, ekwipunek użytkownika Fox. Manor Lorsa se chłop gra ogólnie. Ogólnie wchodzimy sobie teraz w ekwipunek, tu już możecie zobaczyć, tak, to jest gablota przedmiotów, to nie jest yy, zrzut ten, gablota screenshotów, tylko gablota przedmiotów. Mamy tutaj, a dobra, co ja będę tu pokazywał, wchodzimy, <clears throat> wchodzimy w to, obczajmy i zobaczcie, sto pięćdziesiąt cztery tysiące złotych chłop ma w ekwipunku i to, to są takie steamowe, plus jeszcze A W P Dragon Lore do tego trzeba doliczyć i Ola Field Tested, Dragon Lore'ka też, a Dragon Lore'ka Minimal Wear, gdzie same naklejki ma za... Ile to kosztuje taka wlepa? <clears throat> Z ciekawości. Tu jej nie sprawdzę pewnie. A, pięć tysięcy. Czyli ma naklejki naklejone za osiem tysięcy złotych plus A W P kosztuje... No sprawdźmy sobie. Eee, pyk. A W P Dragon Lore Minimal Wear. Przykładowo niech będzie na przykład... Nie ma C S Floata? Nie ma C S Floata. Kurde. Dobra, tutaj sobie to wklepię. To jest to? To jest to. I mamy Minimal Wear. Czemu tu nie ma nigdzie ceny podanej? No ja pitole. O. trzydzieści cztery tysiące na Bitskinsie.
Okej. No mocne. Dobra, zaraz sobie poobczajamy, co ja zresztą będę się na teraz skupiał. Zobaczcie to. Ma chłop tutaj dużo naklejek z Katowic piętnastego roku. Holofolię. E, mamy na przykład tutaj Digielka, e, Żar z naklejkami Virtus Pro, Gloczka, Fejda z koroną wlepioną. Mamy tutaj hemeczkę Hodrot z Holo Atlanta. E, oczywiście drużyna Godsent naklejona na M S C. No i zobaczcie. Może naklejki jakoś świetnie nie pasują do M-ki, ale no pięknie to wygląda w ogóle. Kurwa masz. Chłop co dorąbał. Yy, ten kołaszek, sprawdzałem go na streamie. Tu jest podobno pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dwa, coś takiego, pięćdziesiąt dwa albo pięćdziesiąt sześć, coś taki procent mi się kojarzy, bo się zresztą pytałem Foxa właśnie na streamie yy, niebieskiego. Coś takiego. Wydaje mi się, że dużo to jest tego niebieskiego, tak, zdecydowanie. osiem tysięcy dwieście, pre-, znaczy sześć tysięcy dwieście kili na tym kałachu. Mocne. Co my tutaj jeszcze mamy? Mamy Bowie Knife Gamma Doppler Face jeden, to już znamy temacik. E, U S P, zabójstwo potwierdzone z G dwa Esports starym logiem, tak? Z M L G Columbusa. O, właśnie, M L G Columbusa szesnasty rok, w ogóle będę opening robił na dniach, więc nie wiem, chyba w sobotę przyszłą wlatuje opening M L G Columbusa, a to są strasznie drogie naklejeczki. Tu bo... Boston kosztuje... Co? Jak to? Dlaczego Boston jest taki drogi? Ilik Boston. I co tutaj są za naklejki? Ja pierdzielę, teraz to zgłupiałem już. Tailu. A, jakieś drużyny są, co już nie grają. Avangard, Space Soldiers, e, jakieś Quantum, coś tam. Jak to w ogóle wygląda? Co to są za drużyny, ty? Ej, ja nie wiedziałem, że Boston jest taki drogi. Tu z Kolonii czternastego jeszcze mam wlepy, właśnie z Bostonu. Mamy Team Dignitas z Kolonii czternastego. No porąbane w ogóle, ziomek ma tu taki ekwipunek, że kurde, ja bym tu mógł, nie wiem, cały odcinek dwudziestominutowy o tym ekwipunku, bo wszystko, co przeklikujecie, widzowie, tutaj, no to robi wrażenie. Zobaczcie, nawet dalej. O. Katowice. Aha. Aha. Yy, dobra. Katowice Holo dwa tysiące czternaście. Tysiąc... Ile to? pięć tysięcy naklejeczka, taka jest tutaj na kałaszku skromniutkim. No fajnie, fajnie. Na samym środku. Wow, no naprawdę to jest mega. Mega to jest.
Dobra. Ja chcę sobie zinspektować jedynie jeszcze. W ogóle dziewięćdziesiąt siedem procent to też dużo fejda na tym, na tym Glocku. Obczajmy sobie. Kurnia. A może jakbym w ogóle teraz do tego Nomada, co mam, ogarnął sobie Glocka Fade'a. Widzowie, no możecie się spodziewać u mnie w ekwipunku też za niedługo. Pobawię się chyba z takimi bardziej prestiżowymi skinami. Dragon Loreczka, mamy tutaj Voxa, mamy tutaj koronkę. Kurnia mat, no to jednak no robi wrażenie takie coś, no, no to jest taka legenda, taka legendarny, taki legendarny skin. Mimo tego, że mi się jakoś tak super to nie podoba, tak szczerze, bo ja zazwyczaj wolałem Meduskę, chyba tak wizualnie, ale no... No nie, no ja to tak bym sobie mógł teraz posiedzieć i popatrzeć na tą W P, no nie? Dobra, bez zbędnego gadania jeszcze przeglądamy Oulika. O, tu żadnych craftów nie ma. E, dwa filmy temu w sumie też mogliście zobaczyć, że inny widz też miał Oula, e, tylko z jakimś tam crafcikiem jeszcze. No porąbane, porąbane. Owl akurat robi na mnie wrażenie. Szkoda, że ja bardziej M-czką M cztery N S gram. Tam teraz mam tego Blue Phosphora. I, no ale, ale może jak będę miał Oula, to sobie pogram <laughs> bez gumy. Dobra, widzowie, no kurwa, no ekwipunek, no wiadomo, dopierdzielony, to jest tylko tak. Tu serduszko, ale tu też by trzeba było dać tak. Wow, wow, no serio. No co, no jak pamiętajcie, to w sumie na tym skończymy, tak? Tutaj, o kurwa, <laughs> i tak dalej, Lukasa reakcja. E, pamiętajcie, żeby się zgłaszać na Discordzie, link w opisie, na kanale właśnie do oceniania ekwipunków. E, no i dzięki za oglądanie, pamiętajcie o tym, że skupuję skiny, sprzedaję też oczywiście swoje. E, no już w sumie wiadomo, tak nie pali mi się, żeby sprzedać, ale jeśli jakiś tutaj skin z mojego ekwipunku wam się spodobał, ja też to nie chodzi o to, że tylko takie mam, bo jest spory przemiał akurat u mnie w tych skinach. E, więc no, zapraszam. I co, dzięki za oglądanie, siemano.